I jesteśmy z powrotem na żywo i tak jak powiedziałem, zagłębimy się trochę w świat rugby, a ze mną Tomasz Nimczyk, prezes Miedziowej Rugby Lubin.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Witam Cię, Tomku. Duży sukces w ostatnim czasie zdobyty przez Miedziowych. Mówię tu o turnieju młodzików, juniorów w Gnieźnie, który się odbył we wszystkich kategoriach. Można powiedzieć, wystartowaliście i we wszystkich jakieś sukcesy.
No tak, mamy bardzo świetnie rozwiniętą szkółkę rugby w Lubinie, którą łączymy z naszą filią w Chocianowie, gdzie też mamy przez wszystkie kategorie wiekowe. Aktualnie pojechaliśmy do pierwszej stolicy Polski, no pełnym obłożeniem od mini żaka, żaka, młodzika i kadeta. To prawie 40 dzieciaczków z naszego klubu pojechało, rozegrało mecze we wszystkich kategoriach. No i fajny, fajny wynik. Rewelacja w mini żaku i w żaku, gdzie możemy się pochwalić wszystkimi meczami zwycięskimi. Mało tego, nasi zawodnicy zdobyli MVP w tych zawodach. Leon Lignar w mini żaku i Marek Ordon w żaku, z tego co dobrze wiem, co dobrze kojarzę.
No tak, więc sukcesów dużo i widać, że to, na czym się przede wszystkim skupiliście, bo wiadomo, jest ta drużyna seniorska, która jest jakby taką tym, co rozpoczęła to rugby w Lubinie, tak, ale później poszliście w tą młodzież i to szkolenie młodzieży przede wszystkim przynosi frajdę, przynosi sukcesy, bo widać z roku na rok, jak ta młodzież się rozwija i przede wszystkim, że nie porzucają tego sportu dla innego, tylko cały czas idą w to, w co zaczęli trenować.
No tak, zgadzam się. Przede wszystkim ta młodzież nas zastąpi w końcu.
Seniorom nie poszło najlepiej w tym sezonie, no ale nie martwimy się, idziemy dalej do przodu. Nie zawsze się wygrywa, raz jest się na górze, raz jest się na dole, jak to w sporcie. Ale jesteśmy dumni z naszej młodzieży, ze wszystkich kategorii wiekowych i liczymy na to, że oni nas zastąpią za sezon 2 i stworzymy poważny zespół, który będzie walczył o pierwszą ligę.
No właśnie, to jeżeli chodzi o mężczyzn, ale też duże kroki stawiają dziewczynki w waszej akademii, co może trochę dziwić, bo jednak ludziom rugby raczej się kojarzą z taką męską, twardą grą, ale no jednak jest to miejsce dla dziewczyn i nawet te najmłodsze sobie świetnie radzą.
No tak, ja osobiście mam odmienne zdanie, bo ja uważam, że to kobiety w Polsce są lepsze, jeżeli chodzi o rugby. Mam duże doświadczenie, bo jak wiemy, kiedyś była u nas w Lubinie drużyna żeńska.
Mhm.
Niestety dziewczyny się porozchodziły po całej Polsce, grają teraz w innych drużynach, ale to nie znaczy, że nie mamy gdzieś z tyłu w głowy reaktywacji tej drużyny. Ale małymi kroczkami, powoli. Jak to mówią, nie od razu Rzym zbudowano. I dziewczynki mamy głównie w Młodziku. Dziewczynki w Młodziku pod opieką pani Basi Szkolińskiej głównie trenują w Chocianowie. Tam mamy prawie całą drużynę Młodzika, jedną dziewczynkę w Żaku. Ja osobiście śmiem twierdzić, że dziewczynki, bez obrazu oczywiście dla mężczyzn, dla panów, dla chłopaków, mają większy charakter do tej gry. Nie wiem dlaczego, tak samo wolę chodzić na mecze piłki ręcznej kobiet. <laughs> Nie wiem, z czym to się wiąże. Dla mnie osobiście wydaje się, że jest większy charakter u tych dziewczyn, kobiet, które grają w sporty drużynowe.
Może jakaś determinacja.
One tam zawsze walczą do końca. Zawsze miałem wrażenie, że mężczyzna jak przegrywa gdzieś te spotkania wyżej, to gdzieś tam się poddaje, gdzieś tam z tyłu, w głębi duszy ma gdzieś tam, a dobra, przegrywamy.
Mhm.
A dziewczynki i kobiety nie. One zawsze do ostatniej kropli krwi, <laughs> że tak powiem, do ostatnich łez walczą, do ostatnich sekund, nawet jak wysoko przegrywają. Ja dlatego mi się wydaje, że rugby jest kobietą. <laughs> Pewnie część męska się teraz na mnie obrazi, ale takie jest moje zdanie.
No tak, bo jeszcze jest często ci, co może nie siedzą w tym aż tak głęboko, mogą łączyć futbol amerykański i rugby, gdzie w rugby trochę więcej zwinności jest, tak? I mimo wszystko to też na pewno jest coś, co kobietom ułatwia grę.
Kurde, ciężko porównać, bo w futbolu też grają kobiety. No ale rugby, chociażby dla przykładu w naszej reprezentacji Polski rugby kobiet, nasze panie to wicemistrzyni Europy w rugby siedmioosobowym.
Mhm.
Za tydzień, jak dobrze, może nie za tydzień, gdzieś tam na początku czerwca chyba no, walczą o awans na olimpiadę.
Jadą na turniej, w którym wystąpią taki turniej barażowy, w którym najlepsza drużyna awansuje jako ta ostatnia do turnieju na Olimpiadzie. Mam nadzieję, że to będzie nasza reprezentacja jako wicemistrzyni Europy. Myślę, że dużo zawojują nasze panie. Szkoda tylko, że tak mało się o tym mówi w telewizji. Jakby to było pokazywane może w telewizji, te dziewczyny, te nasze panie, które na co dzień pracują, na co dzień pracują, mają swoje obowiązki rodziny, gdzieś tam znajdują czas na to rugby, wiele czasu na to rugby, no i zdobywają medale na arenie międzynarodowej, także myślę, że kobiety i dziewczynki to jak najbardziej. <laughs>
Tak jest. No, wydaje mi się, że po prostu to jest jeszcze dyscyplina taka trochę raczkująca w Polsce i takich drużyn zawodowych to nawet wśród mężczyzn, tak? Ciężko policzyć. Wiadomo, mamy tą drużynę z Wrocławia, która już nie jest w polskiej lidze, tylko w europejskiej, ale takich właśnie drużyn, które mogą się stricte zajmować tylko grą, no jest mało, jednak jeszcze nie ma aż takiego boom na to.
No, ciągle mnie to zastanawia, dlaczego. Ciągle mnie martwi to, dlaczego w Polsce rugby nie rozwija się tak, jak powinno się rozwijać, według mojej opinii. No, przyczyn możemy szukać w różnych miejscach, ale to akurat nie mi oceniać. Aczkolwiek porównując rugby do Francji czy Wysp, gdzie boisk do rugby jest tyle samo co do piłki nożnej. Nawet śmiem twierdzić, że na Wyspach to nie piłka nożna, tylko rugby jest sportem narodowym, chociażby w Walii, czy w Szkocji, czy w Irlandii.
Mhm.
W Anglii widzimy równorzędnie boiska do rugby z boiskami do piłki nożnej. Francja to kolebka rugby w Europie, gdzie można powiedzieć, że to jest najbogatsza liga na świecie. Osobiście byłem niedawno na wycieczce we Francji, miałem okazję zasiadać na trybunach paryskiej drużyny. To są dwa inne światy, nie? To są dwa inne światy. Dlaczego? Rugby jest trudne. <laughs> Rugby jest trudne. Rugby jest trudne. No, na pewno większość ludzi woli oglądać piłkę nożną czy inne sporty, chociaż wydaje mi się, że rugby jest takie... Rugby jest fajne dopiero jak się pozna przepisy, jak się pozna, jak się wie kiedy, co, dlaczego, nie?
Mhm. Trzeba w zasady się wgłębić.
A to jest jednak trudne i nie ubliżając tu naszym rodakom, no niestety troszkę jesteśmy leniwym krajem i narodem i ludzie wolą łatwiejsze rzeczy <laughs> niż rugby. Ciężko też... Kiedy pokocha się rugby? Rugby pokocha się właśnie dopiero jak się zaczyna rozumieć przepisy, jak się wejdzie tam do wewnątrz, do środka. Wtedy się okazuje, wow, Jakie to są szachy?
Mhm.
Trzeba myśleć, trzeba, nie banda osiłków, nie banda wyrostków, nie banda chłopaków, którzy się tam...
Tak jest. I nie kto się mocniej przepcha, tylko rzeczywiście gdzieś tam ten spryt na koniec zwycięża.
Tak, zgadza się. Spryt, trochę cwaniactwa, no i przepisy, mnóstwo przepisów.
Ja sobie od razu teraz, jak powiedziałeś o tych przepisach, że trzeba poznać, żeby wiedzieć, na czym polega gra, żeby to fajniej się oglądało. Od razu pamiętam, jak pojechałem na mój jedyny mecz hokeju na lodzie do Czech. No i z jednej strony fajnie się oglądało, ale z drugiej strony co chwilę jakieś wznowienie z tej strony, z tej strony. Kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi, no ale tak jak mówisz, jakbym pewnie wiedział dlaczego i co, czy to jest faul, czy to nie jest faul, czy co to jest, to może by to inaczej się całkiem oglądało.
Tak, wtedy są emocje inne, już wtedy wiadomo dlaczego ten zawodnik, a jeszcze w hokeju, gdzie hokej jest, z tego co się orientuję, najszybszym sportem drużynowym na świecie, to tam już w ogóle jest taka szybkość, prędkość, no i też twardziele, bo jak te zderzenia przy bandach, to też trzeba mieć, że tak powiem, duże, to samo co w rugby, nie?
Tak jest. Dużo mówimy o tym sprycie w rugby. No właśnie, bo mówimy, że dużo młodzieży trenuje, dużo dzieciaczków i to może tak trochę łamać się stereotyp, bo niektórzy może myślą, że wysłanie dziecka na trening rugby to jest coś złego, tak? Ponieważ właśnie te przepychanki czy jakieś inne siłowe wydarzenia. A jeżeli chodzi o taki trening dzieci, to tam nie ma prawa się nic stać i to jest jak najbardziej taka ogólnorozwojowa dyscyplina, bo można powiedzieć, że to i motoryka, i siła, i trochę takiej akrobatyki, trochę lekkoatletyki, wszystko mieści się w rugby.
<laughs> Zgadzam się. Zgadzam się. Kiedyś usłyszałem, że rugbysta to powinien być, że tak powiem, kompletnym atletą. Tak kiedyś gdzieś ktoś powiedział. No i zgadzam się z tym mówcą, ponieważ rugby trenujemy wszystko. Siłowo, biegowo, motorycznie, wszystko, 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 każde elementy. Nie tylko rzucamy tą piłką do tyłu, ale sprinty, interwały. Taki zawodnik rugby musi zrobić szarżę, wstać, wrócić, przyspieszyć, zwolnić. Wszystkie elementy są, bardzo fajnie się sprawdzają zawodnicy, którzy biegali na przykład przez płotki wcześniej.
Mhm.
Mają świetną motorykę, świetne przyspieszenie. Zapaśnicy, którzy potrafią szarżować. No jest wszystko. Są zapasy, jest bieganie, jest siła, sprinty, wszystko, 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 dokładnie wszystko. A urazowość? Urazowość była badana już wielokrotnie przez fachowców w dziedzinie rugby.
To zdecydowanie mogę powiedzieć teraz, że rugby ma mniej kontuzji niż piłka nożna. Ja osobiście boję się kopnąć piłkę nożną, bo <laughs> boję się o swoje kolana i stawy skokowe. Ktoś powie, ktoś się może z tego śmiać, no ale ja osobiście nie kopnę piłki do nogi, bo boli mnie kolano. <laughs> A w rugby gram na co dzień, mimo że już 40 gdzieś tam z tyłu, to gram dalej i nie boję się o żaden uraz, nie? A jak szkolimy, jeszcze dodam, że jak szkolimy młodzież, to uczymy ich od podstaw i ci zawodnicy nie mają kontuzji, bo oni uczą się od podstaw, zaczynają od padów, od pierwszych kroków, od padów z kolan, od pierwszej szarży i ci zawodnicy wyrabiają sobie technikę w najmłodszym wieku, ich urazowość jest naprawdę, naprawdę, naprawdę niska.
No tak i tak jak wspominaliśmy, jest filiała w Chocianowie, trenujecie też w Lubinie, już pewnie odliczacie te dni, kiedy wrócicie na stadion Regionalnego Centrum Sportowego, który będzie odremontowany. Właśnie, jak zapisać dziecko na takie zajęcia i kiedy się odbywają?
Zapraszamy na stronę naszą rugbylubin.pl plus na Facebooka, tam wszelkie informacje są dostępne, numer telefonu do trenera, który pokieruje dalszą czynnością. Aktualnie czekamy z niecierpliwością na ten RCS. Już nie możemy się doczekać, kiedy zostanie otwarty, żeby już tam trenować, może jakieś otwarcie na jesień, jakiś mecz drugoligowy rugby albo jakiś turniej dzieci. Aktualnie trenujemy na SP10 w Lubinie, w środę i w piątki o godzinie 17. Także zapraszamy wszystkie dzieci. No plus szkółka w Chocianowie, też mamy Facebooka Rugby w Chocianowie, też można wejść, zobaczyć, skontaktować się z panią trenerką Basią Szkolnicką.
Mhm.
No i tylko trenować.
No i też tak zapoznać się na pewno z rugby będzie można, bo już lato nam się zbliża, więc pewnie lato z RCS również będzie jak co roku współpracować z Miedziowymi, a tam też przychodzą dzieci, które mają pierwszy raz styczność i które można gdzieś tam tego bakcyla zaszczepić.
Tak, zgadzam się. Jak co roku uczestniczymy już któryś rok z rzędu w tej akcji. Ciekawe, gdzie to będzie zorganizowane w tym roku. <laughs> Jestem bardzo ciekawy, skoro remont jest
Dokładnie.
boiska. No zobaczymy, zapraszamy. Wszystkie akcje, jakie są z rugby, nie bać się, zapomnieć o stereotypie, że to banda osiłków, która rzuca się na siebie, robią sobie kanapkę, w cudzysłowie, nie wiadomo o co chodzi. Sport jest pełen niesamowitych doznań przez dziecko. Dziecko wraca z treningu, dziecko rywalizuje, dziecko uczy się takich podstawowych, życiowych kroków, które powinno się stawiać, a nie siedzieć przy komputerze.
No i przede wszystkim wszechstronność.
Nie? Tak, i przede wszystkim wszechstronność.
Wszechstronność, więc jak ktoś nie wie, co chce trenować, to tu potrenuje trochę wszystkiego naraz <laughs> i będzie zadowolony.
Tak, zgadzam się tu. No wszystkie, każde elementy, każde elementy, tak jak już wcześniej wspomniałem, od biegania, od sprintów, poprzez szarże, zapasy.
Piłka nożna też, no bo można kopnąć tą piłkę, nie?
Można.
Tak.
Tylko później bolą kolana. <laughs>
<laughs> Akurat ta piłka jest lżejsza, troszkę miększa. Dobrze mówię, miększa.
Tak jest.
I nie bolą kolana.
I nie bolą kolana, także zapraszamy na treningi do Miedziowych Rugby Lubin. No i przede wszystkim trzymamy kciuki, żeby kolejny sezon był lepszy też dla drużyny seniorów niż ten, który się obecnie zakończył.
<laughs> Na pewno będzie lepszy, wzmocnią nas juniorzy, którzy też już w czerwcu jadą na Mistrzostwa Polski Rugby 7, więc drużyna już będzie taka w pełni zmobilizowana, zmotywowana do dalszych kroków i powolutku do przodu.
Także tak jest, trzymamy kciuki. Moim Państwa gościem był prezes Miedziowych Rugby Lubin, Tomasz Nimczyk. Tomek, dziękuję za przyjęcie zaproszenia i do zobaczenia.
Dziękuję również. Do widzenia.